Miniony tydzień oczami Marka Szwedowskiego. Witam wszystkich serdecznie, jak na cotygodniowej pogadance. Dziękuję za wpłaty, za miłe maile, za wszystko, co Państwo dla nas robią. Proszę Państwa, pieniądze, jakie dostajemy, jak Państwo wpłacają, są zawsze na nasze cele, na pomaganie innym, na tworzenie konferencji, ale i nie tylko. Proszę Państwa, wchodzą nowe poszukiwania, o których będziemy mówili. Jak mówiłem, kręcimy także film, ale chcemy też pomagać ludziom w szerszym tego słowa znaczeniu. To znaczy coraz bardziej widać, jak ludzie potrzebują pomocy. Nasze stowarzyszenie się rozwija, członków mamy coraz więcej, ale i potrzebujących coraz więcej. Proszę Państwa, oni przyjeżdżają z całej Polski do nas, nie tylko do mnie, ale w ogóle spotkać się, rozmawiać. A więc będziemy myśleli już o ośrodku jakimś dla nich, o stworzeniu miejsc, gdzie będą mogli chociażby 2-3 dni poprzebywać z nami, porozmawiać. To wszystko mamy w planach, a więc dziękujemy za datki. Proszę Państwa, zapraszam na stronę stowarzyszenia na Facebooku, zapraszam na panel EVP Przystań Nadzieja. No tam się dużo różnych rzeczy dzieje, zwłaszcza na panelu Przystań Nadzieja EVP. Tam nasze ucho, tak go nazywamy, no dokonuje wręcz rzeczy niesamowitych. Ale to zapraszam tam, żeby zobaczyć. Sprawa Ziemniaka i Sasa. Pismo wysłaliśmy do Starostwa Gryfickiego o pozwolenie i do prokuratury o powołanie biegłego. Zobaczymy, co wyjdzie, zobaczymy, co nam tutaj odpowiedzą. Myślę, że będzie dobrze. Tu już nawet nie to, że myślę, przewiduję, po prostu uważam, że zrobiliśmy już tyle, że musimy to wreszcie zakończyć. Proszę Państwa, ja cały czas mówię o Bogu i będę mówił, jaki jest w tym wszystkim ważny, bo bez Niego nie zrobilibyśmy niczego. I proszę Państwa, ja każdego dnia Bogu dziękuję za to, że mam Was. Tak, że mam Was, że mogę do kogo mówić, że istniejecie i za tych dobrych, i za tych złych, którzy piszą głupoty. Ja Bogu dziękuję. Bóg w moim tego słowa znaczeniu Nie oszczędza mnie. I nawet jeśli ludzie robią mi różne rzeczy, piszą jakieś głupoty, to wszystko jest z Jego woli. Po prostu nie można stać się pysznym, nie można się wywyższyć. Trzeba ciągle być pokornym człowiekiem. I kiedy dostaje się cięgi, to zawsze człowiek wraca i myśli, o rany boskie, no chyba nie powinienem. A więc za wszystko Bogu dziękuję i za was wszystkich. Za każdy dzień naszego stowarzyszenia, naszej pracy, że mogę pomagać, że mogę robić. Modlę się, nie umniejszam nikomu. Modlę się do Matki Bożej, bo przecież niektórzy mówią, że jej nie ma, albo że się nie należy do niej modlić. Ja się do niej modlę, odmawiam różaniec. Nie wstydzę się tego i będę to zawsze powtarzał. Proszę Państwa, no i zbliża nam się powoli jesień, chociaż jeszcze mamy to ten wrzesień ciepły, miły, przyjemny. No w końcu trwa babie lato. Proszę Państwa, nie martwmy się, bo najważniejsze to pogoda ducha. Trochę pada, trochę jest słońca, wszystko razem miło. Proszę Państwa, czasem się dzieje, że dużo jest pomyłek, błędów, ludzie widzą to, co chcą widzieć, albo piszą to, co chcą pisać. No takie jest prawo. Generalnie jednak nie widzimy tego, co powinniśmy widzieć. Staramy się tego nie widzieć, unikamy, to nie ja, to kto inny, to sąsiad, to ja tam nie byłem wcale. Czasem zachowujemy się jak taki koniunkturalny Marianek. Otóż, proszę Państwa, dzwoni blondynka na komisariat i mówi: panie władzo, ukradli mi kierownicę, pedał gazu i hamulec. Minęło parę minut, blondynka znowu dzwoni i mówi: fałszywy alarm, usiadłam z tyłu. No tak to, proszę Państwa, czasami jest, że widzimy to, co chcemy widzieć. A mówię to w szerszym jakby kontekście, że powinniśmy przyznawać się do błędów, powinniśmy umieć powiedzieć, tak to ja to zrobiłem, bo ja lubię ludzi, którzy popełniają błędy. Dlaczego? Bo coś robią. Jak ktoś do mnie mówi, ja w życiu błędu nie popełniłem, to sobie myślę, to chyba żeś z domu w ogóle nie wyszedł. Ależ ile w domu można zrobić błędów? Także popełniając błędy, robimy i działamy. I a propos tego jeszcze takiego myślenia, czasem no niektórych myślenie zabija, siedzi dwóch wariatów na ławce, właściwie takich trochę, którzy uważają się za takich bardzo mądrych ludzi, niemalże filozofów. No i jeden wariat mówi do drugiego: ty, co jest bliżej, Radom czy słońce? A widzisz stąd Radom?
Proszę Państwa, jak już mówiłem, ludzie przyjeżdżają do nas z całej Polski, ale i nie tylko. Ostatnio była pani z Irlandii, która specjalnie do mnie przyleciała, żeby mieć kontakt jako medium. Bardzo mnie dziwi, że ktoś niedaleko mieszkający, mówię niedaleko, bo może właśnie w tym Radomiu, czy tam powiedzmy nawet w Kielcach pisze, to za daleko nie mogę przyjechać, a chcę kontaktu z bliską osobą. Kiedy rozmawiamy tak naprzeciwko siebie, jest lepszy kontakt, zupełnie lepszy. Możemy zadać pytania, czasem przychodzi ktoś jeszcze do tego kontaktu. Ostatnio była pewna pani, rozmawialiśmy z jej zmarłą mamą, było bardzo tak wzruszająco i nagle ja mówię, że przyszedł jakiś pan Stasiu. A ta wykrzyknęła: Stasiu, Stanisław? No tak, ale to jest taki bardzo bliski znajomy mojej mamy, on umarł 2 lata temu. Okazało się, że też przyszedł i miał coś do powiedzenia. Także tak czasem bywa, natomiast na nagraniu, które robię na odległość, no raczej takie rzeczy się nie zdarzają. Więc po prostu dziwi mnie to, że ludzie nie są w stanie przyjechać. No ale tak już jest, proszę Państwa. Też była, właśnie mówiłem, pani, która była z Irlandii, chciała się dowiedzieć o swojej córce, która odeszła. Już nieważne w jaki sposób, co się wydarzyło. Było to bardzo miłe, bardzo przejmujące, kiedy ta córka opowiadała rzeczy, fakty, które tylko mama mogła potwierdzać. Proszę Państwa, czasem ludzie mówią, że coś nie pasuje, kiedy nagram, że to nie jest tak. Proszę Państwa, jest taka rzecz, że medium to jest ktoś taki, kto słyszy, co do niego się mówi. A więc ja jako medium słyszę w głowie to, co do mnie mówią. Nie mogę niczego od siebie dodać, nie mogę od siebie niczego zabrać. Po prostu muszę wszystko mówić. Czasem są to być może jakieś rzeczy absurdalne, ale ja nie mogę tego powiedzieć, nie, tego nie powiem, bo to dziwnie brzmi. Wszystko muszę powiedzieć, bo to jest bardzo ważne i dopiero później możemy to zanalizować. I gdybyśmy siedzieli naprzeciwko siebie, lepsza byłaby analiza. Także zachęcam do takiego kontaktu osobistego. No, jak ktoś pisze do mnie ze Stanów, mieliśmy panią z Nowej Zelandii nawet, no to wiadomo, że tu przyjechać po to okej. Ale ja mieszkam pod Warszawą, a ktoś z Radomia mówi, że nie dojedzie i wysyła zdjęcie syna zmarłego i mówi, prosi o kontakt. No to trochę nie tak. Proszę Państwa, 21 września o godzinie 12 mamy zbiórkę na parkingu. O czym mówię? Otóż mówię o wycieczce na Palmiry. Jeszcze raz powtórzę, ona odbędzie się 21 września o godzinie 12. Zbiórka parking Truskaw. Osoby stowarzyszone 10 zł płacą, a poza stowarzyszeniem 20. Jako datek na cele statutowe oraz na ten piknik, który tutaj robimy. Będzie kawa, będą ciastka, no i będzie miło. A także ufundujemy wieniec, który złożymy na cmentarzu w Palmirach i wejdziemy do muzeum. Mówię miło, chociaż miejsce takie smutne, ale cała wycieczka, spotkanie to już inna w ogóle sytuacja. Przy okazji też pokażemy miejsce, gdzie podejrzewamy, że mogą jeszcze leżeć, gdzie szukamy. Także tutaj zapraszam Państwa ze stowarzyszenia, ale jeżeli ktoś nie jest, a chciałby tą wycieczkę z nami odbyć na Palmiry, to zapraszam. Ona miała się odbyć w tą sobotę, ale dzisiaj właśnie, to znaczy nie dzisiaj, bo przecież jest niedziela, to znaczy w sobotę, zagmatwałem się znowu, nie szkodzi, odbyły się państwowe uroczystości, wszyscy się zjechali tam, prawda, kładli wieńce, czytali listy, no i tam różne były rzeczy, było wojsko, więc nie chcieliśmy już wchodzić, bo nie dopuszczono by nas, nawet byśmy nie mogli zobaczyć muzeum. Proszę Państwa, w poniedziałek będzie już ustalony program na piątą konferencję stowarzyszenia. Opublikujemy ją na stronie na Facebooku. Proszę Państwa, to niesamowite, ale już piąta konferencja na pewno będzie tak samo ciekawa. Już zapraszam wszystkich stowarzyszeniowych ludzi, ale nie tylko. Każdego zapraszamy, bo naprawdę mówimy o ważnych, ciekawych rzeczach. Proszę Państwa, kiedy mówiłem o wspieraniu nas, o datkach, o różnych rzeczach, chcę wspomnieć, że chcemy zrobić, już będziemy poważnie o tym myśleli. Jeżeli ktoś chciałby, to zapraszamy na ten właśnie piąty nasz jakby zjazd, jakby konferencję. Organizować będziemy grupy wsparcia dla ludzi po stracie najbliższych. To takie grupy też interwencyjne będziemy organizowali, ale o tym będziemy mówili już na konferencji. No więc będzie trzeba zrobić warsztaty, będzie trzeba z tymi ludźmi przepracować wiele godzin, żeby potem mogli pracować z tymi, którzy potrzebują pomocy. Tak zwany wolontariat. Proszę Państwa, i przed tą konferencją, a więc 26 września między 10 a 18 i w piątek 27 września między 10 a 13 I w sobotę między 10 a 15 będzie przyjmował nasz kolega Andrzej Nikiel. Jest to, jak wiemy, dyplomowany i hipnoterapeuta, demonolog, można by tak go nazwać, ale też i psychoterapeuta. Po ostatnich spotkaniach ludzie byli bardzo zadowoleni, było wiele wzruszeń, łez i przytulania się do siebie w zrozumieniu tego dobrym znaczenia, tak? Więc jeżeli ktoś będzie chciał się skontaktować, prosimy wcześniej umawiać się poprzez telefon, który jest na stronie. Proszę Państwa, ja mówiłem już o obgadywaniu. Nie wiem, czy mówiłem, ale na pewno mówiłem, że prawdziwa cnota krytyki się nie boi. Teraz trochę może o obgadywaniu. Proszę Państwa, wszyscy się nawzajem obgadujemy. To taka cecha, bardzo brzydka, nieładna i niefajna. I zawsze tłumaczę dzieciom, które gdzieś tam widzę, czy znajomym, nie obgadujcie się nawzajem. A ta jest taka, a ta jest taka, a ta jest taka. I potem takie wychodzą rzeczy, że rozmawiają dwie koleżanki, jedna mówi, widziałaś jak Kasia zbrzydła? Na to druga odpowiada, no, aż miło popatrzeć. Proszę Państwa, to jest taka cecha, której nie powinniśmy w ogóle używać. To w ogóle powinno nie istnieć w naszym życiu. Obgadywanie. Oczywiście, jeżeli mówimy o kimś pozytywnie, ty słuchaj, zobacz, jak ten Franek się podniósł. Patrz, to się stało, to się stało, on idzie do przodu. To jest bardzo fajne. Obgadywanie w dobrym słowa tego znaczeniu, tak. Podziwianie, nie zazdroszczenie, podziwianie. To są fajne rzeczy, fajne cechy. Podziwiam tą panią Kasię. No tak świetnie pracuje, no niesamowite, jaki ona ma talent. Jestem w ogóle wzruszony, jak pan Edward dał sobie radę po stracie żony. I to rozumiem, ale ty popatrz, albo ty wiesz co, ty ten to kuleje na jedną nogę, ty, a widziałeś to jego oko? Ona ma chyba jedno mniejsze. No proszę Państwa, no tak to nie może istnieć. Także starajmy się być mili, nie obgadujmy, bo potem takie można porównania robić i różnice. Czym się różni rodzina inteligencka od patologicznej? Ano tym, że jak w rodzinie inteligenckiej mąż powie do żony, odwal się ty stara, to dostaje plaskacza. A w rodzinie patologicznej, jak mąż powie do żony, odwal się ty stara, to po chwili żona wraca w miniówce i w szpilkach. Proszę Państwa, jeszcze na koniec taka ciekawostka, zauważyłem, no to się mi w reklamie pojawiło, no przecież tych reklam jest tyle wszędzie, że coś niesamowitego. Otóż Muama Enke. Dobrze to powiedziałem? No jakoś tak. Ostatnia szansa minus 50%. Proszę Państwa, to jest taki automat.
I tu jeszcze pisze, dostępność bardzo niska w magazynie. No tak, pewnie ostatnia sztuka, wszyscy się o to pobijemy. Automat, który pozwala tłumaczyć nam słowa. To znaczy jest to tłumacz, który zna 50 parę języków. Jak ja teraz na przykład do automatu, będąc, nie wiem gdzie będąc, no będąc w Rumunii na przykład, powiem po polsku do automatu: dzień dobry, proszę panią, czy mogę dostać dobrą kawę? I nacisnę guziczek, automat powie po rumuńsku do niej. I kiedy ta pani po rumuńsku odpowie mi, że mają tylko espresso, ja nacisnę przycisk, automat mi odpowie po polsku: dzień dobry, mamy tylko espresso. Proszę Państwa, i to jest rewelacja, bo to kosztuje 694 zł, ale teraz jest promocja 341 zł. No cacy, cacy i łysego poglacy. Proszę Państwa, to samo mam w telefonie, takiego tłumacza. Też tak naciskam, też tak rozmawiam. Ostatnio u nas była pani ze stowarzyszenia nasza kochana, która mieszka w Szwecji. Jej mąż jest Szwedem, po polsku nic nie mówi, a przez tłumacza dogadywaliśmy się bardzo dobrze. I nie muszę płacić takich pieniędzy, więc glacy, glacy i poglacy łysego na tacy. Dziękuję Państwu za uwagę. Jeszcze raz dziękuję wszystkim, którzy dają datki, wpłacają, wspierają nas, wszystkich stowarzyszeniowców i nie tylko, wszystkich Was pozdrawiam, kocham Was ludzie, wszyscy, Bogu dziękuję, że jesteście, że nie mieszkam na pustyni i nie muszę piachu przesypywać. Wszystkiego dobrego na nadchodzący tydzień. Lajkujcie, podbijajcie dzwoneczki, róbcie wszystko, co się dzieje, żeby subskrypcję proszę, żebyśmy mogli dalej to prowadzić, rozwijać. Im więcej nas, tym bardziej pomożemy innym. Wszystkiego dobrego, jak to mówią, alleluja i do przodu.